Zawodnicy zrzeszeni w Łódzkiej Amatorskiej Lidze Siatkówki tradycyjnie rozpoczęli rok od turnieju noworocznego. Organizatorem imprezy w hali Szkoły Podstawowej numer dwieście pięć był Klub Sympatyków Piłki Siatkowej.
Turniej noworoczny stał się już tradycją otwierającą kolejny rok zmagań siatkarzy amatorów. Impreza organizowana głównie z myślą o zespołach kandydujących do gry w Łódzkiej Amatorskiej Lidze Siatkówki tym razem miała ośmiodrużynową obsadę.
Mamy zespoły oczywiście z Łodzi, ale mamy również w tym roku wyjątkowo dużo drużyn spoza z naszego miasta. Najdalej przyjechał zespół z Ulanowa, to ponad trzysta kilometrów z województwa podkarpackiego, ale mamy również zespół z Płocka, mamy zespół z Drużbic, resztę pozostałe pięć zespołów są to zespoły z Łodzi.
No i nie brakuje w tym turnieju także rozgrywek młodzieżowych klasy, zdaje się, piąte i szóste Szkoły Podstawowej numer dwieście pięć, czyli najmłodsi siatkarze, można rzec, na rybek Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki także rywalizuje.
E, tak, no w tym roku, znaczy jak corocznie, zawsze zapraszamy do, do zabawy tutaj w siatkówkę, no bo to jeszcze na tym poziomie to jest głównie zabawa w siatkówkę, ale zapraszamy dzieci ze szkoły podstawowej numer dwieście pięć, gospodarza naszych rozgrywek. E, do tej pory grały dziewczynki, w tym roku zagrają, zagrali chłopcy, grają chłopcy, są to właśnie chłopcy z klas szóstych i piątych.
Dodatkowym smaczkiem, czy może raczej atrakcją tego turnieju jest finał Pucharu Ligi. To nowa inicjatywa Klubu Sympatyków Piłki Siatkowej. No i pierwsza edycja ma się ku zakończeniu.
E, tak, rozpoczęliśmy rozgrywki w tym roku po raz pierwszy, ruszyliśmy z Pucharem Ligi, no takie było zapotrzebowanie zespołów, my oczywiście jesteśmy bardzo elastyczni, do tego się dostosowujemy. E, rozgrywki trwały blisko trzy miesiące i dzisiaj odbędzie się finał. E, w tej chwili za momencik zespoły ruszą, grać będzie Piazza Cafe i Iskra, to są zespoły z Ekstraklasy, no, które musiały jednak długą drogę przejść do tego turnieju, do tego meczu finałowego, ale mamy nadzieję, że naprawdę emocji nie zabraknie.
W finale Pucharu Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki zespół Piazza Cafe po emocjonującym meczu pokonał Iskrę trzy do dwóch. Tę stratę siatkarze Iskry powetowali sobie w turnieju noworocznym, wygrywając całą imprezę przed drużynami z Ulanowa i Drużbic. Po noworocznych przymiarkach teraz czas na ligę, która wystartuje tuż po feriach.
Ligę rozpoczynamy piątego lutego, w tej chwili są ferie, nie chcemy tutaj zawodników specjalnie stresować feriami. Niektórzy będą się przygotowywali, bo wiemy, że niektóre zespoły nawet jakieś obozy szykują przygotowawcze do nowego sezonu i piątego lutego już na ostro rozpoczynamy do samego końca, czyli praktycznie do końca marca, początku kwietnia.
Organizatorem turnieju noworocznego oraz rozgrywek Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki jest Klub Sympatyków Piłki Siatkowej przy wsparciu Urzędu Miasta Łodzi. Patronem medialnym ligi jest Telewizja Toya.